Z wałbrzyskimi czytelnikami i widzami spotkała się Agnieszka Perepeczko, aktorka, pisarka, wdowa po pamiętnym odtwórcy roli Janosika w serialu telewizyjnym Marku Perepeczce. Na spotkanie przyszły liczne panie, z którymi aktorka rozmawiała o swoich książkach, o życiu, miłości, pracy na planie, o zmarłym mężu i wyprawach do Australii, gdzie wciąż spędza dużo czasu. Rozpoczęła od opowieści o tym, jak powstała książka Babie Lato, czyli Bądź szczęśliwa całe życie.
Ponieważ mój pies, ja mówię, odszedł do <laughs> świętego Franciszka. W Australii to się stało i bardzo dużo łez wyskoczyło z moich oczu. No i moi przyjaciele powiedzieli, idź pisz książkę dla kobiet. No więc jakoś tak napompowana tymi pomysłami postanowiłam spróbować. Poszłam na łąki nad morzem w Melbourne i napisałam pierwsze 3 rozdziały Babiego Lata i nie miałam wtedy rzeczywiście pojęcia, że ta książka otworzy mi jakby drzwi do dalszego, zupełnie innego życia.
Jak zdradziła Agnieszka Perepeczko, w ogóle nie miała zamiaru być ani aktorką, ani pisarką. Wybór szkoły aktorskiej miał charakter przypadkowy, a to, że się tam dostała za drugim podejściem, mocno ją zdziwiło. Jadąc potem na swoją pierwszą premierę, marzyła o tym, żeby spadła jej na głowę cegła i żeby wieczór mogła spędzić w szpitalu, a nie na deskach sceny.
Po prostu nie było innych studiów odpowiednich dla mnie, bo albo ukrywała się w tym matematyka, albo fizyka, chemia i tak dalej. To nie były zawody dla mnie i przepatrzyłyśmy z mamą wszystkie studia i została tylko szkoła teatralna, więc pomyślałam sobie, że przynajmniej studia będą interesujące, a spotkałam na tych studiach również mojego męża, 19-latka, ja wtedy właściwie 18-latka, bo jeszcze nie mieliśmy 19, jak żeśmy się spotkali. I to było zresztą najważniejsze w tej szkole teatralnej, ale szkoła była fantastycznym okresem w moim życiu.
Pisarka w wolnym czasie, kiedy nie podróżuje i nie pisze swoich książek, często sięga po literaturę zarówno polskich, jak i zagranicznych autorów.
Ja czytam pamiętniki przede wszystkim. Ja czytam, bardzo właściwie dużo czytam znajomych autorów. Janusza Wiśniewskiego, Stefana Kisielewskiego, Grocholę, tematykę kobiecą. Powieści, no oczywiście Greya przeczytałam, no bo jakżeżby nie. Kobieta musi wiedzieć, o co tu biega w znaczeniu, dlaczego tak się zachłysnęły kobiety tą książką.
Agnieszka Perepeczko opowiadała też o swoim debiucie książkowym Fascynacje kulinarne gwiazd. Z czytelnikami rozmawiała o obyczajach Australijczyków, o solidarności kobiecej, małżeństwie i feminizmie. Kto nie mógł być na spotkaniu, będzie miał jeszcze szansę i to niedługo.
Pani Agnieszka faktycznie będzie miała swój comeback wałbrzyski. Znów na zaproszenie kobiecanek przyjedzie do nas 14 września na Akademię Kobiet Zainspirowanych pod nazwą Naturalnie Piękna. Jak sama nazwa mówi, sam temat o witalności, urodzie, o zdrowiu, o profilaktyce zdrowia. To o tym właśnie traktować będzie już szósta Akademia Kobiet Zainspirowanych. Właśnie w Wałbrzychu 14 września, także śledźcie nas.
Program już również niebawem na naszej stronie internetowej kobiecanki.pl.
Po więcej ciekawostek z życia Agnieszki Perepeczko zapraszamy do programu Gość Dnia po serwisie informacyjnym. Natomiast kobiecanki zapowiadają powrót cyklu spotkań Kobiecanki Kameralnie w październiku. Będzie też powrót Metamorfoz One Odmienione już we wrześniu. W sierpniu natomiast kolejne spotkanie w ramach inspiracji pod hasłem Wokół mężczyzny.